Życiu stał się kimś, żeby rozpoczął drogę pięknie. I wtedy proszą wspólnotę Kościoła o chrzest święty. Wszystko ma swoje racje konkretne. Jest przyczyna, jest dar, jest wypełnienie tego daru. Kiedy człowiek idzie już drogą, może zbłądzić, może upaść. Jest sakrament pokuty, sakrament miłosierdzia. Żeby mógł sobie radzić, a nie tylko upadać, jest sakrament Eucharystii. A potem są inne sakramenty, kiedy decyduje się na jakiś szczególny rodzaj wypełnienia swojej posługi. Jest sakrament małżeństwa, sakrament kapłaństwa, czyli dar widzialny, niewidzialnej łaski, a kiedy sił ubywa, jest sakrament umocnienia chorych. I została nam jeszcze jedna kwestia. A co z sakramentem dojrzałości, czyli z sakramentem bierzmowania? Jaka jest przyczyna, że dzisiaj, niekoniecznie dwudziestego pierwszego, ale dzisiaj, kiedy ta młodzież jest już przeważnie w szkole średniej, przyjmuje ten sakrament? Co się takiego wyjątkowego dzieje? Otóż zakończył się definitywnie w waszym życiu, młodzi ludzie, czas dzieciństwa. Rodzice, kiedy witali, to bardzo przemyślnie to powiedzieli, że i młodzież, i dzieci. Młodzi, młodzieżą jesteście dla nas wszystkich tutaj, ale dla rodziców pozostaniecie dziećmi. I nawet jeśli rodzice będą się dobrze mieli i dożyją poważnego wieku i, i wy też będziecie mieli już poważny wiek, to kiedy odwiedzicie rodziców, nie powiedzą: drodzy, młodzi, kochane moje dzieci. Tak powiedzą rodzice i mają do tego prawo, szczególne prawo. Ale wracajmy na, na właściwą drogę. Rozpoczyna się w waszym, czcigodni młodzi ludzie, czas niezwykły. Czas przechodzenia w dorosłość, z którym się wiąże najpierw rozpoznanie, a potem wypełnienie, wypełnienie tego, co my nazywamy naszym ziemskim powołaniem. To się teraz zaczyna i będzie trwało do ostatniej chwili naszego życia.
Kiedy przychodzi ten moment, właściwie ten czas, przed oczyma, w sercu rodzą się tysiące pytań, rodzą